Cześć! Za chwilkę pokażę Wam nasze zaproszenia ślubne, fioletowe kwiaty i dopasowaną do nich kolekcję. Zapraszam! Chciałam Wam dzisiaj pokazać zaproszenia ślubne z naszej kolekcji, yy, wykonane z fioletowymi kwiatami w formie wianka. Mamy je dostępne w trzech rodzajach papieru. Pierwszy, kreda matowa. Jest to taki gładki, delikatny papier, delikatnie błyszczący, w środku również błyszczący. Możemy też wykonać zaproszenia ślubne na papierze fakturowanym. Na okładce ma taką fakturę płótna, a wewnątrz jest gładki. Nie jest to błyszczący papier, matowy. Ostatnim papierem jest papier perłowy. Bardzo ładnie się błyszczy, zarówno na okładce, jak i w środku. Pod nasze zaproszenia ślubne możemy wykonać także dopasowane winietki weselne. Mamy tutaj w dwóch wariantach. Z wianeczkiem, który jest na zaproszeniu, bądź z samymi kwiatami, które jest wewnątrz zaproszenia ślubnego. I te winietki weselne możemy wykonać także na tych samych papierach, co zaproszenie ślubne. Pod winietki bardzo często zamawiacie także zawieszki weselne. Mamy w dwóch wariantach. W formie karteczki z dziurką do samodzielnego zawiązania na butelce, bądź w formie już przez nas przyklejonej, gdzie wstążeczka z tyłu jest doklejona, a same zawieszki wystarczy po prostu powiesić na butelkę. Możemy wykonać także naklejki na alkohol. Wykonane są z przeźroczystego bądź białego papieru. Jest to papier błyszczący, śliski, dzięki czemu mokra butelka nie zrobi im żadnej szkody. Polecamy także nasze plany stołów. Wykonane tutaj są w dwóch formatach, większym bądź mniejszym. Zamówienia na plany stołów realizujemy już po konsultacjach z Wami i dostosowujemy format taki, żeby pasował pod dostępne na Waszej sali tablice bądź jakieś stelaże. Potrzebujemy do tego wymiar tej tablicy, a także ilość stołów, jaka ma być wykonana. Dzięki temu dopasujemy taki rozmiar kartki, żeby idealnie pasował do tej tablicy, wszystko się zmieściło i ładnie wyglądało.
Jeśli zamawiacie plany stołów, to polecam także numerki na stoły. Tutaj mamy w formie złożonej. A jeśli macie jakieś stojaczki, możemy wykonać w formie pojedynczej kartki. Do takich planu numerków dodajemy także taką podkładkę stojaczek, gdzie wsuwacie numer stołu i ładnie się trzyma, nic się nie rozjeżdża i taki numer stołów jest widoczny. Mamy także menu weselne, tutaj znowu w dwóch rodzajach nadruku. W środku możecie zawrzeć informacje odnośnie dań, jakie będą serwowane, a także godzin. Na odwrocie może być tekst podziękowania za przybycie, bądź jakieś dodatkowe informacje, na przykład o candy barze, wiejskim stole, bądź jakichś dodatkowych atrakcjach na weselu. W ofercie mamy także księgi gości. Księga taka może być z, ze wstążeczką bądź bez. Mamy dostępne formaty kwadratowe bądź prostokątne, w poziomie bądź pionie. Taka księga gości wewnątrz ma tekst z prośbą o wpisy. Mamy takie teksty, ale jak najbardziej możecie podesłać własne propozycje takich tekstów. No i na okładce oczywiście imiona i data. Polecamy także pudełeczka na obrączki, gdzie wewnątrz macie imiona i datę. Wewnątrz dajemy także mech chrobotek w kolorze zielonym, naturalnym. Jeśli nie chcecie mchu, macie na przykład jakieś pianki dostępne, no to można zrezygnować z tej opcji. I to jest cała nasza kolekcja papeterii ślubnej. Pod dany model zaproszenia w naszym sklepie możemy wykonać te wszystkie dodatki, które tutaj prezentowałam. Jeśli macie jakieś specjalne jeszcze życzenia odnośnie na przykład regulaminów, ankiet weselnych, bądź jakichś dodatkowych karteczek czy folderków z informacjami, wystarczy napisać do nas maila, a przygotujemy stosowne projekty i wycenę. Jeśli chcielibyście zobaczyć jakiś model naszych zaproszeń z całą kolekcją, napiszcie na dole w komentarzu. Jeśli czas nam pozwoli, nagramy więcej filmików z zaproszeniami i kolekcjami ślubnymi. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do następnego odcinka.